Dzień dobry. Chciałem Wam pokazać zakończenie projektu Golfa dwójki i po kolei co zostało zrobione, czyli mamy wymienione przede wszystkim uszczelniacze zaworowe, szklanki, hydrauliczne popychacze, kompletny rozrząd z pompą wody, wszystkie uszczelniacze na wałku pośrednim i wale korbowym. Wiadomo, paski klinowe, uruchomione regulacja alternatora, regulacja pompy wspomagania, bo to wszystko stało. Wszystkie przewody, węże chłodnicy są nowe, wiadomo, nowe świece, filtry, olej w silniku dwa razy zmieniony, bo był taki brudny. Przy wtrysku wymieniony zawór regulacji biegu jałowego, nowy zbiorniczek płynu chłodzącego, wyczyszczony zbiorniczek płynu hamulcowego. No i później możemy zejść na dół, to Wam pokażę. Oczywiście wszystkie przewody sztywne, przód, tył są puszczone nowe w miedzi. Tak to wszystko wygląda. A co mamy od spodu? No od spodu mamy, można jechać po kolei, poduszki silnika, poduszka skrzyni biegów, uszczelnienia półosi z jednej i z drugiej strony. Zaraz Wam pokażę. Z tej strony, ze strony lewej mamy nowy wahacz, łącznik stabilizatora, drążek kierowniczy, końcówka z osłoną. Do tego kompleksowo, tu widzicie, miedziane przewody hamulcowe sztywne wchodzą, jest nowy elastyczny, zregenerowany zacisk, nowe klocki. Z drugiej strony jest tak samo. Symetryczna akcja, tylko tutaj doszło oprócz uszczelnienia samej półośki. Mamy nowy przegub wewnętrzny z nową osłoną, nową osłonę przegubu zewnętrznego. No i tak samo nowe przewody hamulcowe sztywne, elastyczne, zregenerowany zacisk, dane nowe klocki. Tarcze zostały, bo jeszcze mają swoje wymiary, więc są zostawione. Z układu wydechowego zmieniona uszczelka tutaj za kolektorem wydechowym z obejmami. Wszystkie obejmy układu wydechowego. Zostało nam tylko jeszcze zaspawać jedną nieszczelność tam przy mocowaniu, bo tłumiki są wszystko w porządku, tylko przy mocowaniu przerdzewiało i nam nieładnie dmucha. Tutaj widzicie też, widać nowe przewody miedziane puszczone do tyłu. No i wiadomo, z tyłu kompleksowo cały układ hamulcowy, linki hamulcowe, zaciski zregenerowane. No, także tam wszystko jest na świeżo, wszystkie przewody sztywne i elastyczne wymienione, tak? Świeży płyn hamulcowy. Także tak to wygląda. Teraz odpalimy samochód, pokażę Wam, jak chodzi na zimnym po odpaleniu.